W temacie wybaczania stale polecam medytację na światło, która jest dostępna u mnie na stronie, ale jest też nagrana przeze mnie w medytacjach, w zestawach medytacyjnych z archaniołami, które Wam oczywiście też gorąco polecam. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o takim ciekawym wątku dotyczącym tej medytacji. Otóż cały ten proces, w którym wybaczamy czy sobie, czy jakiejś innej osobie, na samym końcu jest takie błogosławieństwo, czyli ten proces wizualizacji na światło kończymy zawsze błogosławieniem tego, komu wybaczamy. Ja tutaj oczywiście troszkę umownie i metaforycznie będę tę osobę nazywać wrogiem. No wiadomo, że wróg jako taki nie istnieje. To wszystko są przyjazne dusze, ale będzie Wam łatwiej też to wszystko zrozumieć. No i właśnie, dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ dopiero wtedy, kiedy potrafimy owemu wrogowi życzyć naprawdę dobrze, to wtedy naprawdę wybaczamy. Chodzi o to, że szczerze, na poziomie serca życzymy takiej osobie wszystkiego, co najlepsze. Jeśli potraficie takiemu wrogowi po całym tym procesie wybaczania szczerze, z głębi serca życzyć, żeby na przykład wygrał w lotto parę milionów, albo żeby sobie kupił piękny nowy dom, albo żeby spotkał miłość swojego życia i był niebiańsko szczęśliwy. Jeśli potraficie tego z serca życzyć, to naprawdę wybaczyliście. Ten proces w medytacji na światło jest ogromnie fajny właśnie dlatego, że od razu widzicie, czy wasze wybaczenie jest dopełnione, dokonane. Bo najczęściej, przyznaję się, bez bicia z własnego doświadczenia, nie od razu, nie po pierwszej medytacji czujemy w tym lekkość. Jeśli ktoś bardzo mocno nas zranił, jeśli ktoś bardzo boleśnie nas skrzywdził, to łatwo jest nam powiedzieć: wybaczam ci wszystko, rozumiem dlaczego, Bóg w moim sercu wszystko ci wybaczył. Ale kiedy przychodzi do tego punktu, w którym powinniśmy tak z głębi serca pomyśleć, no życzę ci, żebyś był bardzo bogaty, żebyś był szczęśliwy, błogosławię cię, żebyś wygrał sobie na loterii miliony. I nagle czujemy opór i czujemy, że tak w głębi duszy wcale się z tym nie zgadzamy.
Głównie dlatego, że mamy w sobie, większość z nas ma w sobie taki program nagrody i kary. Jesteśmy tak wychowywani, to jest przekazywane z pokolenia na pokolenie, że dobro należy nagradzać, zło należy karać. Więc my też przyjmujemy wewnątrz siebie coś takiego, jeśli zrobiłeś coś naprawdę złego, świadomie, to nie można cię nagradzać miłością, wygraną w lotto czy czymkolwiek tam innym. Jest w nas bunt, jest w nas sprzeciw. Tymczasem tutaj nie chodzi o to, że my mamy jakąkolwiek władzę nad wszechświatem i możemy rozdawać te dobra. To chodzi tylko o sprawdzenie, o przetestowanie, na ile naprawdę wybaczyliśmy. Bo kiedy nasze wybaczenie jest szczere, kiedy nasze wybaczenie jest dokonane, czyli uwolniliśmy całą energię żalu i pretensji do tej osoby, wówczas nie mamy problemu z tym, by życzyć jej, aby była szczęśliwa. I tutaj chcę zwrócić Waszą uwagę na taką rzecz. Cokolwiek życzymy drugiemu, życzymy też sobie. Wiecie o tym. I dlatego większość z Was nie złorzeczy nikomu, tak? I z tym nie macie problemu. Ja też nigdy z tym problemu nie miałam. To znaczy, nawet najgorszemu wrogowi nie życzymy nigdy ani śmierci, ani choroby, ani żadnych innych złych rzeczy, bo po prostu nie, bo to nie jest w porządku i to nie jest harmonijne z nami. Ale życzyć im dobrze, w tym sensie, żeby życzyć im czegoś takiego super, super wspaniałego, wielkich pieniędzy, wielkiej miłości, nowego domu, to troszeczkę za dużo. I tutaj włącza się już taka granica, której nie potrafimy przekroczyć. Myślę, że ta metoda medytacji na światło pomaga nam przekroczyć tę barierę, ponieważ możemy tę medytację wykonywać tyle razy, tak długo, dopóki nie poczujemy, że właśnie z głębi serca potrafimy tę osobę pobłogosławić wszystkim, co dla niej najlepsze i właśnie takim ogromnym i dobrobytem, i miłością, i szczęściem, i wszystkim, czego ta osoba pragnie. Tutaj już wspomniałam, jest w tym też dar dla nas, ponieważ kiedy szczerze puścimy ten ból, te pretensje, ten żal i życzymy tej osobie z głębi serca szczerze wszystkiego, co najlepsze, to życzymy też tego sobie. To kreuje naszą rzeczywistość. I zapewniam Was, że to działa o wiele mocniej niż dobre, szczere życzenia, które składamy naszym przyjaciołom. Kiedy kogoś lubimy, kochamy, szanujemy, nie mamy problemu z tym, żeby życzyć mu wszystkiego, co najlepsze. Ileż to razy myśleliśmy o kimś naszym takim bliskim, kochanym w taki sposób, ojej, tak bym chciała, żeby miał dużo pieniędzy, albo żeby się szczęśliwie zakochał, albo żeby był zdrowy i szczęśliwy. To jest dla nas naturalne. Natomiast jeśli ktoś nas skrzywdzi, Pojawia się właśnie taka trudna do przekroczenia granica. Nie, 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 tu nagroda się nie należy. Tymczasem w tym procesie chodzi o coś zupełnie innego. W tym procesie, po pierwsze, jak już widzicie, chodzi o to, żeby życzyć dobrze sobie zawsze. Kiedy potrafimy wyjść poza ból i pretensje, kiedy potrafimy osobie, która nas skrzywdziła, życzyć naprawdę dobrze, wykonujemy skok kwantowy w manifestacji. Oznacza to, że przyciągamy do siebie jeszcze więcej dobra. Właśnie takiego dobra, jakiego życzymy tej drugiej osobie. No, myślę, że nie będziecie tego wykorzystywać w przekorny sposób na takiej zasadzie, no dobra, to ja mu będę tu życzyć wszystkiego dobrego, niech to do mnie też przyjdzie. Ale warto o tym pamiętać, że każde nasze szczere życzenia wypowiadane pod adresem innych osób zawsze wracają do nas zwielokrotnione, jak wszystko. Te negatywne słowa też oczywiście mogą wrócić, dlatego nie warto nikomu życzyć niczego złego. I wracając jeszcze do tego wybaczania, pamiętajcie, że kiedy rzeczywiście jesteście w stanie z głębi serca życzyć takiej osobie, która was skrzywdziła, wszystkiego co najlepsze, w tym momencie jakby uwalniacie najcięższe energie. Oznacza to, że naprawdę oczyszczacie swoje pole energetyczne. A o to chodzi w wybaczeniu. W wybaczeniu nie chodzi o to, żeby akceptować złe czyny, żeby głaskać kogoś po główce i mówić okej, okej, nieważne, że krzywdzisz, i tak ci wybaczam. Nie. W wybaczeniu, w procesie wybaczenia chodzi przede wszystkim o oczyszczenie swojego pola energetycznego z takich energetycznych, paskudnych węzłów, które blokują nasze własne szczęście. Warto wybaczać, kochani moi. Dla siebie, przede wszystkim dla siebie, dla czystości tego pola energetycznego.